Zbudziłem się rano, wkoło szary świat. Słońce nie oświetla żelaznych krat. Szef głośno krzyczy i teraz wiesz, nie ujrzysz kolorów, coś tak tego chcesz. Ja łańcuchy mam, co ściągają mnie w dół. Ja łańcuchy mam, jak roboczy wół. Ja łańcuchy mam, prawie sięgam dna. Szef mówi, wyobraźnia potwornie jest zła. Może wody, szefie? Od kiedy jestem tutaj, nie mam chwalić się czym. Chcę coś zrobić, szef odmawia, kłopot z nim. Mam inicjatywę, czuję, że coś muszę, a szef odmawia, miażdży, miażdży moją duszę. Ja łańcuchy mam, niemożliwy lot. Ja łańcuchy mam, strzelam kulą w płot. Ja łańcuchy mam, prawie sięgam dna. Szef mówi, wyobraźnia potwornie jest zła. Nikt się nie cieszy, że coś w głowie ma. Szef mówi, wyobraźnia potwornie jest zła.